Moi drodzy, czas ucieka szybko. Śmiało można powiedzieć, zdecydowanie za szybko. Niedawno było Boże Narodzenie, ubieraliśmy choinkę, składaliśmy sobie życzenia. Przed nami kolejne święta Wielkanoc. To czas wielkiego duchowego przeżycia i wielkiej radości. To też szczególne święta, ponieważ wraz z ich nadejściem do życia budzi się wiosna. Mocniej grzejące słońce, powoli zieleniejące się pąki na drzewach, żonkile, tulipany i bazie. Kto z nas nie daje ponieść się magii tych wiosennych świąt? Tegoroczne przeżywamy z pandemią w tle, ale mimo to mam nadzieję, że będą towarzyszyć Wam radość i dobry humor. Miejmy nadzieję, że uda nam się odnaleźć pierwsze symptomy wiosny i obudzi się w nas wiara w lepsze jutro. Niech ten szczególny okres będzie dla nas duchowym przeżyciem. Wyciszmy się i przemyślmy nasze priorytety. Poszukajmy w tym trudnym czasie, jakim jest dla nas wszystkich lockdown, jasnych stron w hodowli, jasnych stron w życiu. Życzę Wam na te święta, a także na wszystkie wiosenne dni, aby nie opuszczały Was nadzieja i pogoda ducha. Spędźmy ten czas z najbliższą rodziną, nawet jeżeli spotkanie z nimi będzie możliwe jedynie online. Wiosna to czas wzmożonej aktywności dla wszystkich hodowców. Życzę Wam, hodowcy królików, sukcesów mniejszych i większych oraz dążenia do realizacji celów pomimo wszystkich przeciwności. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie i o swoich podopiecznych i pamiętajcie, że przed nami to, co najlepsze. Wszystkie wiosenne i letnie dni. Czekamy na nie z utęsknieniem, ale pamiętajcie, na pewno nadejdą. Nie traćmy optymizmu w tym trudnym czasie. Wszystkiego dobrego.